Dzień dobry, proszę Państwa. Witamy.
Nie no, dzięki. Nie ma sprawy. Dzięki, na razie, miłego dnia.
Kurwa, po tych tak, wszystkie skarby świata.
Wkręcisz mnie do szwagra na...
Jestem na ścianie wspinaczkowej i tak sobie będę mówił, że jestem słaby, nie? No to biorę materac i moje... Takie w sumie. I wiesz, przenosiłem je gdzieś tam i trzeba było odpiąć.
trzydzieści minut to szukałem uprzęży mojej.
No i panowie, i co? I fajnie jest.
Drzewo w tym. Drzewo w kraku. Ja to muszę gdzieś zrestować. To jest dramat. Dramat ludzki.
Czuję cię, Wojtku. To jest przekleństwo kamerzystów. Że nigdy nie masz fajnych filmików, bo nikt nie umie nagrywać <laughs> oprócz ciebie.
Trzymajmy w kadrze, to będzie klasa.
Właśnie. <laughs>
Fail.
Jeżeli o tym już mówimy.
O.
Przy twarzy masz takiego krimcia chyba, nie?
Ty, stąd się wydaje, że ta płyta jest ogromna. Teraz jak tam stoi bus.
Ale wariat.
Ja. To jest kurwa chore, nie? No dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj. Rzucaj nogi, rzucaj nogi.
Nogi wrzucaj, o, o, o.
O.
O. Znowu źle. Chuj tam.
Nieważne.
Idź, idź, idź.
Dawaj, dawaj silno.
Jesus, co to kurwa było?
Chcesz to robić? Prawa.
No.
To może tą prawą sobie poszedł.
No. Pa o! This, this is the crux. This is the crux. I lewa tam idzie. O! Dawaj, no, u góry jest super.
Dobrze.
No i...
A kurde!
Zmarzłem jak chol- cholera.
Press. Oła.
Coraz gorzej jest z nami. Są moi ludzie. Proszę bardzo.
Widać.
Czyli mówiąc krótko, spędziliśmy cały dzień na skale.
Czujesz się lepszym człowiekiem niż dwa lata temu?
Nie, nie, nie. Czuję się... Nie, co ty? Właśnie dwa lata temu miałem o sobie wyższe mniemanie.
Jak sum.
Jak sum.
Ale rośniesz za to.
<laughs> Rosnę, rosnę. Be great! Devon Larratt to jest mój ulubiony arm wrestler z Kanady. Służył w służbach specjalnych, był w Afganistanie. Super, że się Sebastian yy, przyszedł do nas.
Tak. Jebany studio.
Strasznie się stęskniłem za nim.
Nie, zjem sobie ten. I mam takie, dobra, to grać, nie?